Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Arten i po raz kolejny na moim kanale pokażę Wam mój kolejny vlog, a to będzie moja kolekcja gier Dragon Ball. No to zaczynam. Moja pierwsza gra to jest właśnie Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3 od Bandai. Bardzo fajna bijatyka, dużo jest postaci. Serdecznie ją gorąco polecam. Gra jest w języku angielskim. Są dwa języki, angielski i japoński. Super jest gierka, polecam ją bardzo serdecznie. Tu jest płyta, tu książeczka. Czekajcie. O, tu jest książeczka. Dużo jest postaci. Całego go przeszedłem. Jeszcze pamiętam 12 lat temu, ja go przechodziłem całego. Polecam go. Dobrze. Następna moja gra to jest Dragon Ball Z Burst Limit na PlayStation 3 od Bandai. Bardzo fajny. Pierwsza gra, która wyszła na PlayStation 3. Super jest gierka. Gorąco polecam. Która wyszła. Płyta jest. Książeczka. Bardzo fajna fabuła. Jak to w Dragon Ballu jest. Następna gra to jest Dragon Ball Z Ultimate Tenkaichi. Też można grać przez internet, czyli przez networka. Tak wygląda. Też przeszedłem go całego. Książeczka zawsze jest.
I mój kolejny Dragon Ball to jest Dragon Ball Z Battle of Z. Przedostatni Dragon Ball, który był na PlayStation 3. Dobrze, tu jest płyta. Tu jest książeczka. Jeszcze go nie przeszedłem. Kod na tego Songa w stroju Naruto. Dobrze. Super. Moja następna gra to jest już na PlayStation 4. Dragon Ball Xenoverse 2. Tu mamy Songa, Bardocka i Gohan z przyszłości. Tu się robi swoją postać. Tu jest chyba ze 4 rasy. Mamy Ziemian, Saiyan, Namechan, Bu i Frezera. Rasę Frizy. I ostatnia moja gra i najnowsza, Dragon Ball Z Kakarotto. Tak jest, zakupiłem go. Najdroższy chyba z tych Dragon Ballów. Oczywiście jest kod na wierzchu, nie pokażę. Płyta. Ja teraz go przechodzę, jestem w trakcie jak Trunks z przyszłości pokonał Friezę i King Golda, czyli ojca Frizy. Kodzik. To są figurki. Tu mamy niebieskiego Govegetę, Vego i Songo czwarty stopień, Son Goku. Tutaj jakiś inny Goku, Broly, Goku niebieskie włosy.
Ja będę miał dobry program, czyli będę miał słuchawki, ta słuchawki z mikrofonem, to nagram właśnie te dwa Dragon Balle. Jak będziecie chcieli, to je nagram. No, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie, cześć.